Kurde, kiedyś tak budowali to porządnie, nie?
Chodź, księżniczko.
W którym zamku straszysz? No to wyskakuj z kasy. Pensjonat, Pałac Lenno. I idziemy w kierunku pałacu. Autko zostawiliśmy tutaj na takim placyku, darmowy parking sobie zrobiliśmy. I tu jest zamek Wleń, zarośnięty, szlak turystyczny. No i idziemy. Pałac Lenno, 25 metrów. Fajne te budynki, w ogóle takie niepolskie.
Bo to nie są tereny polskie.
Ale blacha to już polska.
<laughs>
Lokalnego przewodnika.
Tak, tak. Który...
Lokalsa tak zwanego.
<laughs> No, trzeba zabrać lokalnych w ich tereny, co mogą zwiedzać. Czyli od czerwca do września i weekendy.
Od czerwca do września jest codziennie, a poza czerwcem, wrześniem tylko piątki, soboty, niedzielę.
No. Aha.
Ty zobacz, jaki tam ten murek. Ale fajne takie budynki, normalnie przeniesienie w czasie. Zobaczcie, jakie widoczki tutaj.
Chodź tu zobacz, jakie pałace.
Tam. No widzę. Widzę, podziwiam, jakie kwiaty, pani.
Tam na górze płacimy. Jakbyśmy chcieli tu wejść, to płacimy. Na komnaty.
A na zamek?
Nie.
Aha. Czyli to, co OdpoczywamY lubi najbardziej. Zamek za free, to wchodzimy. Komnaty już nas nie interesują, bo są płatne.
Po Januszowemu.
No, poziom trzeba trzymać.
Ekipa OdpoczywaMy. OdpoczywaMy na Dolnym Śląsku.
Dokładnie.
Zwiedzamy zamki.
Fajny klimat tutaj jest. Tutaj jest jakaś chyba kaplica, nie?
Kościół.
Kościół, właśnie.
Kościół pod wezwaniem świętej Jadwigi Śląskiej.
O. I to
Tak o wygląda.
takowy kościół i tutaj on jest za tą bramą zamknięty.
Co zobacz w środku jak wygląda wszystko.
I tak w środku wygląda.
A my idziemy tu.
No bo ktoś musiał pewnie stać i wiesz, pilnować to, nie ma ludzi.
Poczekaj.
A my idziemy do zamku.
A my do zamku. Natka księżniczki lubi.
Napisane?
Ścieżka Świętej Jadwigi. Musicie uwierzyć, że tu jest tak napisane. Idziemy. Tutaj, nie tam, przy tym parkanie? Gdzieś nas w chaszcze ci przewodnicy prowadzą, ale wchodzimy teraz po takich schodach. Moje towarzystwo już jest u góry. Idziemy, chodźcie ze mną. Uważajcie, bo ślisko, można się poślizgnąć. O, szanowny małżonek.
Łapię widzów od ciebie. Chodźcie widzowie.
<laughs> Dobra, masz ich.
Mam ich.
Wszyscy cali, nie poobijani?
Ja z nimi nie dam rady wejść. Za dużo ich jest. Idź ty.
Ciężko na barkach.
No to idziecie ze mną. Ojojoj! Średniowieczne przywileje Wlenia. Wiek XIV to pomyślny okres w dziejach miasta. O jego rozwój dbali książęta piastowscy, nadając mu szereg przywilejów. Wleń otrzymał m.in. przywilej mili piwnej, prawo mili i niższego sądownictwa. Ustanowiono tu także komorę celną. Szczególnie w rozwoju miasta w tym stuleciu zapisał się książę Świdnicko-Jaworski, Bolko II Mały. Za jego panowania Wleń był wielkim, ale prężnie rozwijającym się środkiem handlowym i rzemieślniczym. Fajnie tu musi być wieczorem, są latarnie. Ten zamek musi być fajnie oświetlony. Województwo dolnośląskie dla mnie jest bardzo piękne. Jest dużo właśnie takich miejsc ciekawych do obejrzenia i pokazania Wam. I sami się cieszymy, że możemy tu być. Przed wejściem do zamku znajduje się zamku Wleń, znajduje się ogród ziołowy, medyczny.
Ty, ogród ziołowy.
Będzie wanna, glistnik, jaskółcze ziele. To właśnie jak ktoś...
Bilety trzeba kupić.
No wyskakuj z kasy.
Jednak są bilety do kupienia na zamek.
A, no tam powiedziano, że nie, w kawiarni na dole. Program Dziedzictwo Kulturowe, priorytet 1, ochrona zabytków. Bilety 8 zł dorośli, 6 zł dzieci. Mieliśmy taką mapkę, żebyśmy się nie zgubili. Chyba z twarzy wyczytali, że potrafimy. A, bilet, okej.
I bilet obowiązuje.
Zamek Wleń.
Złotówkę taniej, jakby się chciało zwiedzić wieżę w Siedlęcinie.
Wieżę książęcą w Siedlęcinie. Z tym biletem wtedy jest taniej.
Złotówkę taniej. Taniej. O złotówkę.
A tutaj Wleński Gródek Henryka Brodatego i świętej Jadwigi Śląskiej.
Wieża ostatecznej obrony.
Wleń to jedno z najpiękniej położonych miasteczek na Dolnym Śląsku. O, można strzelać. Ciekawe, czy to jest za dodatkową opłatą. Czy... Kacper, chcesz spróbować? Umiesz naciągnąć taką cięciwę?
Jak? Jak teraz?
Musisz Piotruś pokazać.
Tutaj strzelasz?
Masz?
Aha.
Ja może strzelę pierwszy, co?
Okej.
O, patrzcie. Uuu, prawie się udało. Ej, bo tata strzela!
Teraz, jeszcze raz.
Aha. Za słabo. Piotruś, co ty, obiadu nie jadłeś?
Naciągłem cały, nie chcę urwać. Co ne? O, tak trzymasz. Tutaj.
I naciągasz z całej siły.
Tu naciągasz, tu sobie na palcu opierasz.
Ale
Okej.
To nie trzymasz tu strzału, opierasz tylko na palcu.
opierasz
Jak?
No i naciągasz.
i naciągasz. Pomóż troszkę na palcu oparcie. O, teraz. O, dobrze szło.
Pokażę, jak to się robi.
O.
O!
O, ale doleciało, nie?
Także jak tam wyjdziemy, to widok będzie przedni.
No, pogoda elegancka się zrobiła, nie?
Ale to naprawdę.
Drewniane schody. Drewniane schody.
Co? Ściana?
Ty, mury, ściana, no.
No, no ze 2,5 metra będzie.
Kurde, kiedyś tak budowali to porządnie, nie?
O, nie niemiecka technologia.
Tu bomba by nawet nie ruszyła, nie? Taki bunkier nad ziemią. I jasność nastała. O, tu u góry już troszkę chudsze ściany. Ale piękne widoki. I wąskie przejście. Zwęża się. I wychodzimy.
Mama jest dino.
Dino tu jest?
Słońce nie pod słońce.
O, ja zbliżam na Śnieżkę. Śnieżka. Tam.
Wieje i będzie jeszcze.
Śnieżne kotły. Tam.
Tam.
Gdzie to tu to widać? Tu będzie.
No gdzieś.
Gdzie ty masz kamerę?
No za blisko będzie, no.
Za blisko, no.
Natka się pyta, kiedy wracamy.
Dzisiaj Natalka.
Już?
A tutaj Wleń, tak?
To jest Wleń.
Ziaro. Ziaro. Same Monika.
Ale fajnie wygląda ta ulica i ta rzeka tutaj, nie?
No. Bóg.
Bóbr.
Bóbr.
Bóg to wiesz, przy granicy z Białorusią płynie.
No, a tutaj jest tu.
Wiszów, tam te dwa takie maszty.
Idziemy, idziemy. No musisz zejść trochę, żebyśmy ci po nóżkach nie zeszli, poszli, Kasperek, wiesz?
Bożenka, Wojciech.
Fajnie te pola tak z góry wyglądają, nie?
I takie są nierówne, nie?
No.
No i właśnie, i tutaj chodzi o to, że tutaj ziemie są takie dosyć żyzne, gdyż Ostrzyca jak wywaliła, naniosła takiej, jak to się mówi, skalnej
Idziemy.
Pozostałości z wulkanów.
skalne pozostałości, które są żyzne. No i dlatego to sobie upodobali.
Te wulkaniczne takie.
Tak. Dlatego tam wieś zwana Bystrzycą jest, jej tu nie widać, ale ona jest tak w takim rowie leży.
Idziemy, idziemy.
A resztę to pola, tam głowę urywa, tak wieje.
Dziękuję ci, przewodniku. Mądrego to dobrze posłuchać.
Dzieci.
Chuj. Zaraz ci mogę powiedzieć, że ja nalewki piłem.
Idziemy, idziemy, Kasperek.
<laughs> Tutaj jesteś.
Tutaj. Próbuj, Natalka, próbuj.
Dzień dobry, pani chce się ubrać jako rycerza?
Tak, jako księżniczkę rycerza.
Tutaj pani ma zbroję.
Stroje, zbroje.
O kurczę.
Dobry jesteś.
Co to mogło w ogóle być? Takie nie wiem co.
Wiesz co, bo to mógł być jakiś warownie. Wiesz, to jakieś takie, wiesz, tutaj są tak, a tam na tym, chodź, pokażę.
A. W 1238 roku murowany zamek romański, budowa muru obronnego, kaplicy i wieży sześciobocznej.
Tam bardziej widać na tamtym rysunku
9.
Jak ono sześcioboczne, jak ono okrągłe.
jak wieża i tamte.
Sześcioboczna.
A zobacz, a na tamtym tym.
No. Kacperek tutaj już był w ruinach. A teraz idziemy tutaj w taki zakamar. O, i koniec.
Kibelek.
<laughs> Nie. Że tutaj, gdzie byliśmy w tych ruinach, to był kamienny dom romański otoczony suchym murem.
Dobra, dzieciaki walczą.
A magnesiki stąd może?
To są? O, są.
No są jakieś magnesy.
No to weź jakiś pamiątkowy.
No to pamiątkowy magnesik. No oczywiście za 6 zł, nie?
Oczywiście.
Zamek Wleń, czy taki? Czy tutaj, gdzie byliśmy?
Ta dwójka mi się podoba.
Dwójeczka, nie?
No. No.
Mama,
No dobrze. Kartą.
a zakładkę?
Taką zakładkę chcesz do książki? No to wybierz sobie, którą chcesz. Mama zobaczy, czy ma drobne. Wszystkie tutaj po 3 zł. Tą? No i tą zakładkę.
Co jeszcze kupujesz? A, bo ty, Ganatka, czytasz teraz dużo.
No.
No to proszę.
Pokaż.
Mamy taki mały magnesik.
Tak, paragon weź.
Dziękujemy.
Chodź, księżniczko.
W którym zamku straszysz?
<laughs>
Znasz odpowiedź?
No nie.
Na Wawelu.
Aha, i co dalej?
Nie mogę, bo brzydkie słowo.
No, dobra, to wychodzimy z tego zamku Wleń.
To jest zamek Lenno. W Leniu zamek też jest.
No a to jest zamek Wleń, co byliśmy.
Nie?
A tak jest na mapie.
To czemu magnes mi sprzedali zamek Wleń?
A tu na dole jest zamek Wleń.
Nie, no tak jest na mapie zaznaczony.
A to ja nie wiem, bo zamek Wleń jest we Wleniu.
No a gdzie my jesteśmy? Wleń, w nawiasie Lenno. Tu byliśmy. A pałac Lenno, no to jest tu, gdzie teraz jesteśmy.
Poczekaj, tu jest Sąbin. Ma pałac książęcy we Wleniu.
Aj, aj.
<laughs> Widzisz?
Czyli na zamku byłeś.
Zamek nowy.
No.
<laughs>
Królu Lulu.
Żegnamy się tu z naszymi widzami na dzisiaj, tak?
Tak?
Tak.
Dziękujemy, że byliście z wami. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Z nami.
Bo nam tak. <laughs> Niezmiernie.
Z takimi przewodnikami to sama przyjemność spacerować.
Oczywiście. Także dziękujemy, pozdrawiamy. Zostawcie ślad po sobie, subskrypcja, łapka w górę, będzie nam bardzo miło. I do następnego miłego.